Gdzie no nie była faworytem tego spotkania. Dzisiaj przyjechała do Rzeszowa i no, gospodarze postawili dosyć mocne warunki, wymagający tor i na tą chwilę z pewnością zgarną dwa duże punkty meczowe. Drodzy Państwo, zatem bieg numer 14. Jego sponsorem jest firma Karmar, oferująca okna, bramy, garażowe drzwi, rolety, a także profesjonalny montaż i serwis. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Karmar Rzeszów, ulica Przemysłowa 3. A skład tego wyścigu wygląda następująco. Z pola A w kasku czerwonym Dawid Lampart, z pola B w kasku żółtym Ernest Koza, z pola C w kasku niebieskim Josh Grajczonek i z pola D w kasku białym Scott Nichols. Już za chwilę bieg numer 14. Przedostatni wyścig dzisiejszego pojedynku.
Wyścig 14. Pierwszy z nominowanych Dawid Lampart, Ernest Koza. Dalej Josh Grajczonek, który się wydaje mocniejszy i pewniejszy na naszym torze z wyścigu na wyścig. A partnerem Ernesta Kozy Scott Nichols. Wyścig 14, 46, 32. Jak wspomniałem, każdy punkt jest ważny w kontekście meczu rewanżowego w Nowej Hucie i dużego punktu bonusowego do tabeli po rundzie zasadniczej. A więc jeszcze raz, wyścig 14. Lampart, Koza, Grajczonek, Nichols, wielkie brawa, Stal Rzeszów do boju, słyszę doping, słyszę brawa!